Do was. Ale
<laughs> Co ty robisz?
Co? <laughs> Podziwiam turystów.
No wszystko się nagra.
<laughs> Ale ja jadę z tym filmem. Mamy je, ty. Zobacz, w pół do dwunastej, środek dnia. Ty, no, gdzie takie farmazony na, na Facebooku, że zwiedzamy cały dzień? Co to jest za leżenie w ogóle? No,
Przepraszam bardzo, mamy godzinę dwudziestą trzydzieści trzy.
co ty, trzydziesty piąty tydzień ciąży? Co to za leżenie?
E, przepraszam bardzo, jak ktoś jest zorganizowany i swoją robotę już zrobi, to może poleżeć.
I to jest organizacja po polsku.
Proszę.
A kto to taki komentarz tu? Ale co?
Andrzeju, a czy papierowiec, nasz dziennik papierowy już, <laughs> już napisany?
Ale... Ale... Ale o co?
A?
Ale o, ale o co chodzi? To jest porobione jedzenie.
Napisałeś już?
<laughs>
A widzisz, jakbyś się ogarnął i zorganizował, to już byłbyś też po robocie.
No, najłatwiej, najłatwiej.
No. A ty wszystko zrobiłaś?
Ja zrobiłam wszystko.
Na pewno?
Tadam!
Wszystko.
Ja już się chowam.
A film już jest na YouTubie?
Wrzuca się pokazywałam, jest zero procent.
Uwaga!
Żegnamy panią tutaj, do widzenia. Proszę tutaj zasłonić okno.
A kto to kameruje tutaj?
Trzymaj.
<laughs>
Do widzenia. Kulisy.
Widzę coś. Nie można. To jest problem, bo... Czekaj, po wódę idę. Może cierpieli. Uwaga. Wódę. Poszło! Yeah! Gieroj. A czy wiecie, z czego składa się szaszłyk? Według mojej wiedzy to jest z reguły, są różne warzywa, mięso, tak?
O, na przykład coś takiego.
Coś takiego, taki miks. Cukinia, pieczarka, yy, papryczka, mięso chude, grube, yy, tak.
Dokładnie tak.
A, a jak wygląda szaszłyk?
Tymczasem <laughs> mój szaszłyk.
Szaszłyk z Unii. Szaszłyk z Unii to jest tylko i wyłącznie papryka.
Pieczarka.
Pieczarka! No. Co to jest za brak umiejętności gry badmintona? Co, co to jest?
Przypominam, kto mnie uczył.
Ta lotka tylko ciągle leży na trawie. Tak się nie gra. Ludzie, to cię uczył.
Prosiłeś mnie.
Uczeń słaby.
A taki uczeń, jak i nauczyciel, nie?
Tak, wiedza po prostu nie, nie trafiła. No.
Już wszystko gotowe, jeszcze koszyk musiałam wyciągnąć z ostatnimi rzeczami i możemy zamykać przyczepę.
Lusterka założone, kierowca gotowy do jazdy.
Odpalamy Lamborga i lecimy. No i mamy środę, zaczynamy ją od kiepskiej pogody, chłodno, mrzawka. No a tym razem w drodze do Kozielska zatrzymujemy się w Trzemesznie Lubuskim. Idziemy do pewnego muzeum. A tymczasem wchodzimy do Muzeum Ziemi
Międzyrzeckiej.
Międzyrzeckiej w Międzyrzeczu.
Niestety nie można wejść na teren zamku, bo jak widać są prowadzone renowacje, także na razie jest niedostępny.
Witamy, jesteśmy w Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym w miejscowości Pniewo. No tutaj wejścia są, wejścia są godzinowe, no jakoś nie trafiliśmy na godzinę.
No niestety, wycieczki niemieckie i angielskie są już zarezerwowane,
Na konkretnej trasie już tylko były językowe, no, na które i tak byśmy nie mogli wejść, więc...
bo są za brak możliwości kupienia biletu.
Mhm. Także zrobimy sobie spacerek po terenie, po wszystkich umocnieniach, po bunkrach i po wozach bojowych. Czas na, czas na żniwa w Lubuskiem.
A co ty wyprawiasz?
Tak konsumpcję zrobiliśmy, to wydaje się, że jeszcze jęczmień lekko za miękki, także jeszcze z tydzień musi po...
Ale jest dobry.
Jest dobry w smaku, tylko jeszcze trochę za miękki, także żniwa czekają.
Konsumpcja.
No ale takie jak kaszka jęczmienna, no, w opakowaniu.
No takie dobre.
Dobra.
Mhm. Także ruszamy dalej. Kierunek?
Yy.
Kozielsko!
Zlot.
Tak.
Karawaning z pasją.
Zlot w Kozielsku.